Yo, siemano, z Roksek, teraz kolejny film na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zagrałem sobie w Shovel Simulator, podobna gra jest bardzo fajna i to jest jeden z najlepszych simulatorów, więc jak tak ludzie piszą, to ja, słuchajcie, też sobie dzisiaj zagram, obczajmy. Także jak jesteście ciekawi, zostańcie do końca, ale zanim to, słuchajcie, chciałem wam mega podziękować za 6000 osób na wczorajszym evencie w Fightmanie. Wy to oglądacie jutro, no przedwczoraj w sumie, ale ogólnie na świątecznym evencie, słuchajcie, mega dużo osób było, mega wam za to dziękuję. I słuchajcie, oczywiście na ekranie macie wygranego z poprzedniego konkursu, już swoje boosty masz na koncie, więc zapraszam do odebrania, wygrałem 10 boostów, każdy kosztuje 10 boostów, więc 40 w Fightmanie, więc gratulacje. A my, słuchajcie, ogólnie sobie już przejdziemy do gierki, jeszcze będziecie zostawić suba i łapkę w górę, bo słuchajcie, chciałem dobić tak może 45 tysięcy do końca roku, no fajnie by było, ale dobra, słuchajcie, o co ogólnie w tej grze chodzi? Bo ja myślałem, że to będzie się łopatą dawać, a my mamy jakąś fabułę tutaj aktualnie. Okej, czemu to jest moje mała, co jest? Bardzo ciekawa gra na start, naprawdę, bardzo ciekawy początek. Mam łopatę i co mam z tą łopatą zrobić? A mogę sobie wziąć tort? O, mogę? Ej, mogę czy nie mogę? Ej, nie, nie mogę, dobra. Okej, to wychodzimy, dobra. I słuchajcie, ogólnie o co w tej grze chodzi? Jestem ciekawy bardzo. Okej, mamy coś takiego. Ej, bardzo ładnie wygląda to z pikselizowane. No patrzcie tego kurczaka, nie no, kozak to wygląda na start. Okej, mamy backpack upgrade jakieś. Dobra, i o co w ogóle w tej grze chodzi? Mamy, słuchajcie, możemy kopać, okej, czyli kopiemy sobie aktualnie. Możemy sobie, mam jakąś kasę w ogóle? Mam backpack 0. Ej, co jest? Coś zebrałem. O, jakiś apple core. Okej, jeszcze jakiś old ten, old button, okej, dobra, weźmy to, liścia mam, spoko. Ej, ogólnie my chyba zbieramy itemki, które nam wylatują, patrzcie, mamy to i mamy backpack 4, okej. Dobra, jeszcze sobie coś zbierzmy. O, tego nie mogę mieć, serio nie mogę, dobra. To może to, o, mamy tutaj ostatnią rzecz i to jest, słuchajcie, bag full jest, okej. Mamy stickersy, nie wiem, co to jest stickersy. Okej, jakieś naklejki mamy, co jest, dobra, Aldo, spoko, niech będzie to. Dobra, słuchajcie, ogólnie, gdzie tu możemy iść? Do jakiegoś cela może? Damy backpack upgrade, ale ja bym chciał sprzedać to. Tu mamy pet center, tu mamy shovel upgrade. Naprawdę, seria tego, nie, dobra, jestem tak głupi. Dobra, nieważne, wiedziałem, że to jest sell. Dobra, mamy, słuchajcie, 5 hajsu, więc chyba spoko. To sobie ogólnie pójdziemy teraz do backpack upgrade, może shovel upgrade. Dobra, obczajmy w ogóle. Ej, nie, no czemu ja tego nie widziałem? Dobra, ogólnie co tu mamy ogólnie? Shovel upgrade'y. Witam, witam, witam. Możemy zaupgrade'ować za 50 robux lub 6000 hajsu. No to chyba wiadomo, co sobie weźmiemy. Za 50 robux, to czemu nie, słuchajcie, jakieś drogie to nie jest. To sobie bierzemy, dobra. Mamy jeszcze od razu kolejnego do upgrade'owania, czy już nie mamy? Za kolejne 50 robux, dobra, to weźmy sobie jeszcze jednego, no czemu sobie nie? I na koniec może jeszcze jednego, te 150 robux tam, słuchajcie, jakoś dużo nie jest, a może będzie akurat dobre, może będzie to akurat dobre. Okej, tylko ciekawe, czy w ogóle backpacka też można tak samo wziąć. To by było ciekawe, dobra, słuchajcie, jak widzicie, już lepszą łopatę. Teraz lecimy sobie tutaj jeszcze do backpacka i zobaczymy, czy go też tak możemy wziąć. Możemy tak samo za 50 robux, no to słuchajcie, no oczywiście, że bierzemy to. Weźmy sobie za tak samo, 150 robux to sobie zapłaćmy. Bo chyba, że to będzie droższe aktualnie, nie wydaje mi się. To weźmy sobie to, okej, weźmy sobie jeszcze raz, słuchajcie. I jeszcze raz sobie weźmiemy. Myślę, że to będzie spoko, okej, no dajcie to. I jeszcze, słuchajcie, ostatni raz i będziemy mieli już level 4 na wszystkim.
Jeśli tu słuchajcie, mamy jakiegoś pet cornera, to sobie obczajmy w ogóle. Czy to będzie jakieś opłacalne? Możemy jakiegoś peta zdobyć może? No, fajnie by było. Tylko czy na pewno, słuchajcie, no zaraz sobie obczajmy, no dawaj, kończ dialogu, czemu te dialogi są takie długie? Dobra, weź to, okej, i mamy shop, jeszcze mam shopu. Aha, spoko, czyli tyle, nie mogę tutaj nic kupić, muszę szukać zwierzęcia. A, no to nieźle. O kura, co jest? Ej, my ją <laughs> serio możemy nawalać kurę? Co jest z tą grą? Dobra, super gra, naprawdę. A nie, teraz sobie, słuchajcie, możemy kopać i zdobywać jakieś lepsze rzeczy pewnie, obstawiam. O, właśnie. Właśnie o to chodzi, dobra. Okej, no spoko, fajnie, zrobiłem bardzo dobrą robotę. No, naprawdę wykopałem 8 rzeczy tylko. Ale dobra, niech będzie. O, pozdrawiam tutaj, pozdrawiam, dziękuję bardzo, masz super złotem Max. Ale dobra, słuchajcie, co mamy jeszcze dalej? Mamy, okej, spoko, czy to się może skończyć? Naprawdę nie chcę mi się tego czytać wszystkiego. Okej, jakiś Momo Farm. I chwila, my tam możemy teraz iść, bo jest Dino Dig Zone ogólnie. Jest Despa i jest Momo Farm. Okej, lecimy tam, lecimy na tą farmę. Może będzie jakiś nowy świat w sumie, no fajnie by było. Okej, więc pójdźmy sobie tu. Spoko, skakujemy. I słuchajcie, tu aktualnie co coś będzie się działo. Mamy nową mapę, tak dokładnie. Ej, jakie fajne krowy tutaj są, co jest? Dobra, okej, tu mamy darmową wodę jakąś, spoko. I co tutaj będziemy teraz robić? To teraz wygląda, jakby wejść do innej gry normalnie. Ale dobra, mamy słuchajcie coś takiego. Spoko, mogę stąd wyjść? Nie mogę stąd wyjść, okej, muszę biegać. No to fajnie. Ej, nie, ale serio, szkoda, że nie ma speeda jakiegoś, naprawdę, speed by się mega przydał. No szkoda, że nie ma. Ej, siema, witaj, witaj, o co tutaj chodzi? To jest cała fabuła w ogóle, to jest chapter, to jest... Nie no, mega nieźle. Możemy sobie kupić farmer czapkę za 5 hajsu, 5 robuxów sobie, albo 10 tysięcy, no to chyba wiadomo, co wybiorę, słuchajcie, bierzemy to. Okej, to się na pewno przyda, bierzemy, spoko. Witam i super, okej, i teraz mam dostęp tutaj. Dobra, wbijamy, jaką czapę mam teraz, patrzcie to, jaka czapa. Dobra, kozek, okej, co daję krowę, mogę je nawalać znowu? Mogę oczywiście, to nic nie daje. Możemy też kopać. Czy ja coś rozwaliłem aktualnie? Nie, no wykopałem, diament dostałem, dobra, bardzo fajnie. Możemy sobie tutaj dalej jeszcze kopać, to lecimy. Na razie tak bijemy, a potem wykopujemy, okej, dobra, rozumiem. Zapełnimy sobie może cały backpack, myślę, tak będzie spoko. Okej, sobie zbiorę, jakaś trawa, okej, weźmy sobie to wszystko. Dobra, mamy fulla i co teraz musimy zrobić tutaj? Tu słuchajcie, mamy darmową wodę. Nie wiem, co dodaję totalnie. Mamy backpack upgrade na razie nie. Ja bym chciał, słuchajcie, sella. Gdzie jest teraz sell? Czy to jest sell tutaj aktualnie, czy to jest jakaś farma? Czekaj, czemu ja mam w ogóle konewkę? Co ja będę podlewał wodę aktualnie? Ja myślę, że to jest symulator łopaty, a nie. Ale dobra, okej, tu mamy darmową wodę, spoko. Czy bierzemy wodę? I musimy, słuchajcie, czy musimy to podlewać? Serio? Czekaj, czy pójdziemy sobie tutaj aktualnie? I czy my to podlewamy? Podlewamy, to co jest? Okej, czemu nie w sumie, <laughs> fajna robota. Dobra, mamy to. Nieźle, nieźle. Tylko ja słuchajcie mam VIPa, czemu mi nie pokazuje? Dobra, nie wiem czemu. Ale dobra, mamy słuchajcie coś takiego aktualnie. Okej, ale gdzie tu jest sell ogólnie? Dobra, tutaj mamy sella, okej, to weźmy to sprzedajmy. Ile hajsu będzie? Ej, jest dużo hajsu, co jest? 3000, prawie 4000.
Dobra, to ogólnie nieźle, słuchajcie. Tylko my teraz możemy sobie gdzieś iść ogólnie, czy musimy tutaj zdobywać na, nie wiem, na przykład kolejnego showera na przykład, bo ja mam sobie za Robuxy kupić teoretycznie, no. No nie wiem, słuchajcie, weźmy tutaj jeszcze sprawdzić, co w ogóle w shopie jest tutaj do kupienia. Mamy gemy, mamy, okej, mogę sobie właśnie peta kupić, jak zdobyć pety, mnie to ciekawi. Tu mamy coś takiego, co to jest tutaj? Tu słuchajcie, o co z tym chodzi ogólnie? Chyba jakieś fabularne po prostu, słuchajcie, to jest, no chyba coś fabularnego po prostu. Dobra, okej, to jest coś fabularnego, to nic to teraz się nie interesuje, słuchajcie, fabuła to, no nie wiem, nie wiem. Ja słyszę, że sobie pograć w simulatorka. Ale dobra, słuchajcie, ogólnie jak się zdobywa pety, bo mnie to strasznie ciekawi. Jest coś takiego, tylko nie wiem, jak to działa ogólnie. To może na razie sobie tego nie bierzemy, chociaż, słuchajcie, czy to będzie opłacalne? Dobra, weźmy to, dobra, weźmy to, nie wiem, czy to jest limited pet, okej. Ej, dobra, jak to jest pet, to biorę oczywiście, bo nie pokazałem, że to jest pet w ogóle gdzieś. No to bierzemy, okej, jak teraz mam peta zdobyć, jakby założyć? Nie, no co to jest aktualnie? Czy to jest mój pet, naprawdę? Dziwny pet strasznie, ja bym chciał wiedzieć, gdzie jest ten mój pet, którego kupiłem ogólnie. Chyba tam, dobra, pójdźmy sobie tam może. I mam nadzieję, że on tu będzie, bo wydałem 400 robux, ja bym chciał tego peta mega. Zobaczmy, czy on tu będzie, no miejmy nadzieję aktualnie. Musimy kupić coś, ale ja mam jednego gema, to słuchajcie, oczywiście 10 robux będzie lepszą opcją dla mnie. Okej, to weźmy sobie to i zobaczymy, co to w ogóle nam da. Dobra, weźmy sobie to, spoko, okej. Spoko. I słuchajcie, czy nam się coś blokuje? Ej, co jest? Co my, słuchajcie, budujemy aktualnie? Co to będzie miejsce? Czy będzie jakieś, nie wiem, miejsce dla psa? Nie no, jak to wygląda? Jakiś budynek zbudowaliśmy normalnie. Nieźle, nieźle. Odblokowaliśmy Pet Center, no i bardzo fajnie, słuchajcie. Bardzo fajnie, okej, to weźmy teraz tutaj, wejdźmy może, mogę tutaj wejść teraz? Ej, no, o, dobra, wszedłem. I słuchajcie, co my, ej, to wygląda jakieś, nie wiem, jakieś Pokemony normalnie. Dobra, nieźle, co jest upgrade'owanie? Jak to wygląda to walenie? Okej, ale ja myślałem mojego peta ogólnie odblokować. Pet stuff. O, jest teraz i jest mój pet, dobra, bierzemy go. Jak go założyć tutaj, zamiast tego, ja tego nie chcę, dobra, to, tego sobie weźmy. Ja chcę tego, okej. I mamy teraz takiego peta. Dobra, bierzemy sobie teraz, skąd się wychodzi, tutaj, spoko. I słuchajcie, mamy ten statek teraz, dobra, to lecimy statek i lecimy na walę normalnie, nie wiem, co on daje. I się trochę zbugował. Dobra, czy on coś tutaj daje, jak sobie kopię tak normalnie? Czy on też będzie kopał lub coś takiego? Czy po prostu jest sobie, żeby być? Może coś daje boosta do sprzedawania? No w sumie tak nie mam pojęcia w sumie. Dobra, czy my w ogóle możemy iść na przykład na Dino Dig? Bo tam jeszcze nie byłem na przykład. Czy my tam możemy iść, czy tak niezbyt? Możemy sobie bić, okej, to oczywiście no wbijamy, jak dają, to biorę. Okej, i o co tutaj chodzi? Czy są jakieś inne w ogóle mapy? A, tu potrzebujemy shovel level 8, okej. No to wszystko wiadomo, czy ja to mogę jakoś skipnąć? Serio nie mogę tego skipnąć. Okej, no ale widzę, że w sensie teraz to się nie opłaca, bo potrzebuję level 8 aktualnie tego shovela, no to aktualnie mnie trochę nie stać, wam powiem. A to wracamy, to nie, to wracamy na razie, nie ma, to wracamy sobie tam. Mamy jeszcze ogólnie dwa światy, zobaczymy, jakie tam potrzeba levele. Mamy, słuchajcie, wulkan i jak tutaj ogólnie to działa? Okej, mamy to, bo tutaj mamy musimy zbudować most, serio musimy most zbudować, okej. Dobra, to zbudujmy ten most, spoko. Ile kosztuje zbudowanie mostu ogólnie? Ej, co jest tam, jest coś u góry?
Dobra, ile słuchajcie kosztuje zbudowanie mostu? Potrzebuję drewna. Nieźle, dobra. Za 10 robux jest, no to bierzemy oczywiście, słuchajcie. Za 10 robux to no praktycznie jak za darmo dla mnie, więc bierzemy sobie. Okej, mamy skończone i słuchajcie, powinniśmy mieć zbudowany teraz most ogólnie. No i bardzo ładnie się buduje, słuchajcie, dobra, to mi się podoba bardzo. Okej, i most, słuchajcie, będzie zbudowany, no i super. I co tu się robi ogólnie teraz? Słuchajcie, tu mamy, tam jest coś u góry, zaraz tam pójdziemy. Ale pierw tam mamy backpack upgrade, na razie mnie to nie interesuje, bo i tak sobie mogę zawsze zrobić. Tu słuchajcie mamy, tutaj mamy taką lawę tylko, serio? Serio? Ej, tam jest jakieś zejście, dobra, to idziemy tam. Jasne, idziemy tam i słuchajcie, czy my to musimy wykopać aktualnie? Chyba musimy to wykopać, dobra, to bierzemy. Ej, gdzie ja się palę, co jest? Dobra, kopiemy, kopiemy, jazda. Jazda, kopiemy, ciekawe, czy się odblokuje. Ej, mamy, co jest takie, normalnie diamenty są. Okej, kolejne sobie, słuchajcie, wykopiemy. Jazda, wykopmy, spoko, mamy. I tutaj, słuchajcie, mamy nic, shovel level 12, no to nie, to wracamy, to nie ma co nawet. To jeszcze, słuchajcie, został nam ostatni, czyli despa, tam sobie pójdziemy, obczajmy. Może tam będzie coś ciekawego, no mam nadzieję, bo aktualnie no, tak to mam na razie dwie mapy tylko do zbierania. Co, no to jest trochę mało, co nie, trochę mało to jest. Ale no, nie, no teraz to jakieś gemy lecą ogólnie, więc fajnie. Mogę sobie teraz wejść tutaj, to, tak, o, mogę sobie wejść, spoko. I co tutaj mamy, co tu się dzieje ogólnie? Że spa, żeby po prostu było sobie spa. Naprawdę? I teraz mogę sobie wejść i tyle sobie siedzieć na przykład. Nie no, kozak, naprawdę kozak spa. Mega mi się podoba, naprawdę bardzo przydatne. Dobra, to jest to, słuchajcie, wracamy i normalnie sobie pora pograć ogólnie. Mamy sell bonus plus 10%, o to spoko. Dobra, i mamy, jak widzicie, 7-8 tysięcy. Ej, to nieźle, to słuchajcie, nieźle, naprawdę. Dobra, to teraz sobie na przykład możemy wziąć tutaj darmową wodę, bo czemu sobie nie? Weź sobie wodę, spoko. I możemy to całe podlać, bo nie wiem dlaczego tego nikt nie podlewa. Patrz, podlejemy i będzie lepszy drop teraz. No i jak ładnie podlane, okej, jeszcze nie kurośnie i będzie spoko. Ale słuchajcie, ja bym chciał się dowiedzieć, gdzie tu jest jakiś upgrade. O, tam jest backpack upgrade, zobaczmy, ile kosztuje kolejny. Bo to przydało się, tam jeszcze, słuchajcie, jest coś do wykopania, to tam sobie położę zaraz. A na razie tutaj, ile to, słuchajcie, kosztuje? Proszę, żeby jakieś drogie było. A, 20 tysięcy lub 100 robux. No to nie wiem, teraz ja podziękuję może, ja podziękuję. A shovel ile kosztuje? A nie ma tej shovela, no to nieźle. To zapełnimy sobie może jeszcze raz EQ, żeby trochę sobie kasy zarobić. I potem wrócimy sobie na spawn, myśli tam poulepszamy jeszcze. Bo to aktualnie to ja wiecie, ja to nie mam nic do roboty poza kopaniem, okej, to muszę słuchajcie pokopać trochę. A pokop, jakaś dynia tutaj wyleciała, okej, ona ma 9, ej to fajnie, i Karot też ma 9, to nieźle. Okej, to jeszcze to słuchajcie rozwalmy, spoko. O, coś fioletowego, no kolejne 9, spoko. Może teraz wszystko daje 9, jak mam ten item. O, i fulla mam, no i fajnie. Ej, to teraz jak się z tym petem, to leci całkiem, całkiem szybko, więc fajnie, mi się podoba. Okej, sprzedajmy sobie. I mamy zarobione, jak widzicie, 12 tysięcy. Okej, czyli jest git. Jedyne co mogę ulepszać, to backpackiem mogę ulepszać, więc ale to kosztuje 30 tysięcy, to jest strasznie drogie. Także no nie wiem, czy się opłaca, tak szczerze, no w sensie no nie wiem, czy to jest opłacalne. Dobra, więc weź sobie pokopię jeszcze trochę. Okej, a dostaję po jeden itemek, to nieźle. No może teraz na coś fajnego wyleci? To tak średnio bym powiedział, tak średnio, po 5, po 2 w sumie dostałem. No daj coś lepszego może teraz.
Okej, teraz, ej no, puść to, co jest, nie no, ta gra mnie nie lubi, tak totalnie. Dobra, jeszcze raz może coś fajnego nam wleci. No i nie ma, nie, słuchajcie, to, nie, ta gra mnie nie lubi, naprawdę. Dobra, o teraz nam coś wleciało, to jest chyba to słabe. No, po dwa, nie, słuchajcie, ta gra mnie aktualnie tak średnio lubi. To chyba sobie na tym skończyłem ten odcinek, w ogóle użyłem coś na jedynce, nie wiem co użyłem na jedynce. Aha, coś takiego użyłem na jedynce, okej. To nieźle, nie wiem co to dało, ale spoko. Chyba nic, poza trochę uderzeniem do tego. No, to ogólnie coś chyba sobie skończyłem ten odcinek. Taka, myślę, że spoko gierka, fajny pomysł na gierkę, tylko nie ogarniam jej jeszcze trochę. Jak chcecie odcinek z tej gry, to się w komentarzu, to może sobie zagramy. Tak samo wbijajcie mojego Discorda na Instagrama i YouTube'owej, a my się widzimy się w kolejnym filmie, więc zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!